One's a company, two's a crowd, three's a
Cześć YouTube kolejny raz, dziś temacik pomp próżniowych i odsysarki, która może się przydać na warsztacie. Zapraszam do oglądania. No więc tak, sama odsysarka to jest prosta sprawa, bo tak naprawdę to można sobie zrobić to samemu z takiego słoika jak do ogórków. Generalnie no można takie urządzenie też sobie kupić, ale z tego co widziałem, to kosztuje kupę kasy, zdecydowanie więcej niż coś takiego może być warte, no bo jak widzicie można to sobie przygotować samemu całkiem łatwo. Zobaczcie, tutaj wlutowałem po prostu w zakrętkę zaworek 1/4 cala z końcówką na wężyk, a tutaj jest wlutowana końcówka też 1/4, ale typowo klimatyzacyjna. No ogólnie to jest po prostu teraz zbiorniczek próżniowy. Jak to działa? No tak to działa, że podłącza się tutaj wężyk. Tak, i tym wężykiem można sobie drugim końcem rzecz jasna odsysać różne rzeczy. Ja tego będę używał teraz w najbliższym czasie, na przykład do odpowietrzania hamulców i do wymiany płynu hamulcowego. No ale żeby to działało, no to ta próżnia musi się skądś wziąć. Dlaczego tutaj zrobiłem końcówkę klimatyzacyjną? Ano dlatego, żeby pasował nam tutaj typowy wężyk od klimatyzacji. Na przykład taki z zaworkiem od razu, coś takiego. No i to są typowo końcówki stosowane w chłodnictwie, w klimatyzacjach. No i taka końcówka, możecie sobie zobaczyć, że ona tutaj elegancko pasuje. Tak? No i to sobie podłączamy drugi koniec do pompy próżniowej. No i to wszystko będzie ładnie działać. No i teraz tak, profesjonalna pompa próżniowa, taka do klimatyzacji, to wygląda w ten sposób. I to jest pompa dwustopniowa. Ci, którzy wiedzą, no to już to sobie wywnioskują chociażby po samym modelu. To jest pompa profesjonalna, którą można sobie kupić i kosztuje około 1000 zł. Tutaj jest zaślepka, żeby się nie dostawał syf. Podłączamy sobie wężyk. Ok, podłączony, zaworek można sobie zamknąć, wszystko jedno. Tak. Włączamy do prądu. Tutaj jest wyłącznik. Jeszcze zanim włączę, to może coś więcej powiem o tej pompie. Dwustopniowa od jednostopniowych różni się tym, że tutaj są dwa cylindry połączone szeregowo. Jeden cylinder odsysa i po nim poprawia jeszcze jakby drugi, żeby ta próżnia była głębsza. No i rzeczywiście taka dwustopniowa pompa potrafi zrobić próżnię dużo głębszą niż pompy jednostopniowe. To się też odbija na cenie takiej pompy, bo tego typu pompa jednostopniowa to jest koszt około 500 zł, a ta dwustopniowa, no to trzeba liczyć na to około 1000 zł. Co tutaj jeszcze? Tu mam karton od niej.
Jeszcze sobie zostawiłem. Dobra, no nie będę Wam pokazywał tej całej instrukcji i tak dalej. Tutaj jest jeszcze w komplecie zbiorniczek z olejem, bo to jest pompa olejowa, więc taki olej wlewa się tutaj. Tak jak widać, jest nawet miarka. Tak, no i co? Można włączyć i zobaczcie sobie, próżnia na razie dotąd, do tego kraniku zrobiła się ekspresowo. Można otworzyć sobie kranik i teraz już się robi próżnia w tym słoiku. Dobra, ok, mogę wyłączyć na razie. Kranik mogę zamknąć, to mogę wyłączyć. No i mamy tutaj próżnię. Jak chcemy coś odsysać, to o, widzicie? Już zassało do słoika z powrotem powietrze. Tak to wygląda. No i teraz generalnie to, co chciałem Wam pokazać w tym filmiku, to to, że taką pompę można sobie też zrobić. Wcale nie trzeba wywalać 1000 złotych. Wiadomo, jak ktoś chce robić klimatyzację i pompy ciepła i tym podobne rzeczy, no to wiadomo, że trzeba sobie kupić profesjonalny sprzęt, tak jak ja tutaj mam i używam go do montażu klimatyzacji i pomp ciepła. No i generalnie takie profesjonalne urządzenie do tego jest wymagane. Ale właśnie do takich zastosowań jak odsysanie różnych dziwnych rzeczy, które przypadkiem czasem mogłyby się dostać do pompy i ją jakoś tutaj zanieczyścić albo uszkodzić, no to sami przyznacie, że szkoda by było wywalić 1000 zł. Lepiej zastosować sobie do tego celu jakąś tańszą, inną pompę. Więc tą zostawiamy do zastosowań profesjonalnych, a do takich zastosowań, zobaczcie sobie, zrobiłem sobie pompę z zamrażarki. Jak to zrobiłem? Zobaczcie sobie, przede wszystkim podłączenie. Podłączenie zrobiłem tak, że przymocowałem tutaj taką puszkę elektryczną, do puszki gniazdko IEK, żeby mi się tutaj nie szwendał kabel, to po prostu można sobie kabel trzymać oddzielnie i podłączanie tego wygląda tak. Tak, kabelek jest podłączony. Wiadomo, wtyczka ląduje w gniazdku. I tak, zobaczcie sobie, po drugiej stronie puszki zrobiłem taki mały, zwykły wyłączniczek. W środku jest przekaźnik prądowy do rozruchu sprężarki, oryginalny, jaki był przy tej sprężarce. Dospawałem takie nóżki z kątownika, żeby nie przewracało się to na boki. Tutaj zaślepka jest tak samo. <laughs> Zaślepka jest tak samo jak tutaj w tej profesjonalnej pompie, też jest taki korek do zamykania, więc tutaj też to zrobiłem.
No i tutaj jest też gwint taki, który pasuje do klimatyzacji. Dołożyłem manometr, wakuometr właściwie, tak? Wakuometr, tak? Dobrze mówię? Sprężarka chłodnicza ma dwa wloty. Jeden był fabrycznie zaślepiony, ta rurka tu jest zaciśnięta i zalutowana. Drugi wlot sam zaślepiłem przez nagwintowanie tam gwintu wewnętrznego M8 i wkręcenie tutaj śruby. I to jest szczelne, więc wloty tutaj są zamknięte. No a tutaj dołożyłem taki wlot, jak widzicie, z końcówką pasującą typowo do chłodnictwa i klimatyzacji, mimo że tej pompy nie będę do klimatyzacji używał, bo do tego mam, tak jak widzicie, pompę profesjonalną. No, zaślepkę wiadomo, zaślepkę ja sobie odkładam tutaj. <laughs> To jest wylot. Ona sobie może tutaj leżeć, przynajmniej się nie zgubi. Ok, wężyk tutaj pasuje, no i to wszystko działa generalnie tak samo. Zobaczcie sobie, zaworek zamknięty, włączam. Tak, zobaczcie, robi się próżnia na razie w samej komorze tutaj, w samej komorze, no, sprężarki. No i to jest pompa jednostopniowa, tu jest tylko jeden cylinder, więc zobaczcie, że ta próżnia aż tak duża nie jest jak w tamtej pompie. Tamta pompa potrafi zrobić głębszą tą próżnię, gdzie wskazówka o wiele bardziej zbliża się do -1, no a tutaj już bardziej raczej się nie da, ale to i tak jest dobrze. Wszystko działa tutaj dokładnie tak samo, zobaczcie sobie. Próżnia jest na razie zrobiona tutaj, odkręcam kranik i już się robi próżnia tutaj w słoiku. O, właśnie tak. Dobrze, ona tutaj się zaraz zrobi, no i tu obsługa tego jest dokładnie taka sama. Odkręcając kranik można sobie tym wężykiem odsysać cokolwiek. Na przykład, no nie wiem, co wam tu mogę pokazać. O, tutaj mam jakiś płyn. I teraz, żeby ten płyn z tego zbiorniczka na przykład odessać, no to co, wrzucam tą końcówkę tutaj. Tak, wrzucam końcówkę tutaj i zobaczcie sobie, odkręcając kranik, co się będzie działo. I proszę bardzo, odsysa. I już. I już zawartość tutaj jest prawie pusta, a wszystko jest Tutaj. I tak właśnie można to używać na przykład do odpowietrzania hamulców lub do wymiany płynu hamulcowego. No i wiecie, najważniejsza sprawa to wartość takiej sprężarki to na pewno nie jest 1000 zł, to nawet nie jest pewnie 100 zł, nie wiem, ile taka sprężarka jest warta. W każdym razie na pewno jest dużo, dużo tańsza od profesjonalnej i dzięki temu nie trzeba się obawiać o jakieś uszkodzenie, gdyby na przykład się zapełnił zbiornik i zaciągnęło jakiś syf do środka, no to strata na pewno nie będzie duża. Zobaczcie sobie jeszcze na przykład działanie. Tutaj na dnie jest dosłownie kilka kropli izopropanolu. Czegoś takiego dokładnie. Widzicie? Izopropanol. Tutaj jest dosłownie kilka kropli. Kranik jest zamknięty i teraz zrobimy tutaj próżnię. Zobaczcie, jest tutaj taka próżnia. Zaraz odkręcę ten kranik i zobaczcie sobie, co się tutaj stanie w środku. Odkręcam. Od razu zaparowało. Od razu zaparowało. I teraz zobaczcie, jak wpuszczę z powrotem powietrze. A więc to właśnie urządzenie zobaczycie w najbliższym czasie, kiedy będę wymieniał płyn hamulcowy. Wtedy będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to działa w warunkach normalnych, takich, kiedy się to użytkuje. I to tyle na dziś, a więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!